Dawno temu uczyłam się języka angielskiego i teraz właśnie nadarzyła się okazja, by sobie przypomnieć gramatykę, słownictwo, wymowę. Także jestem bardzo zadowolona, że udało mi się ten kurs, no po prostu pozyskać bon na ten kurs. Ten kurs też odbywa się w takich grupach czteroosobowych. Mamy lektorów z różnych stron świata. Ostatnio miałam panią z południowej Afryki. Także <laughs> można ćwiczyć ten angielski. Mam grono osób takich przychylnych, miłych, sprzyjających mnie. Jestem też znana w kilku klubach seniorów, mam taki żywy kontakt z tymi osobami. No i wiedzą osoby o tym, że jestem na etapie doszkalania się z tego angielskiego i może kiedyś do nich przyjdę, tak jak do tej pory przychodziłam z zajęciami kulinarnymi, z warsztatami, z prelekcjami na tematy zdrowotne. No i czekają, aż będę gotowa przyjść w temacie języka angielskiego. Ja to robię właśnie dla seniorów, bo widzę, że jest taka potrzeba. Osoby, które jakby używają smartfonu, też napotykają tam trudności, bo czasami jest coś po angielsku albo jest jakieś takie słówko, które już jakby zaprzyjaźniło się z językiem polskim, oni tego nie rozumieją. Więc będzie mi łatwiej im pomóc w rozwikłaniu nawet problemów we własnym telefonie.